Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w mojej... Dzisiaj zapraszam Was na pyszne ciasto z sezonowymi owocami. Ciasto, które zawsze się udaje i smakuje wyśmienicie. Zapraszam do oglądania filmiku. Do zrobienia mojego ciasta zużyję dwie szklanki mąki pszennej, cztery jajka, opakowanie cukru waniliowego lub cukru z wanilią, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, kostkę masła lub margaryny, dwie łyżki octu, sezonowe owoce do przybrania ciasta, w moim przypadku są to śliwki, mam ich tutaj około pół kilograma. Potrzebny będzie również cukier, tutaj mam trzy czwarte szklanki cukru. Do miksera dodałam margarynę. Teraz rozetrę ją na bardzo gładką masę, dodając cukier waniliowy oraz zwykły cukier. Najlepiej, żeby margaryna lub masło były w temperaturze pokojowej, takie dość miękkie, po to, aby łatwo się ucierały. Do tak pięknie utartego masła lub margaryny dodawać teraz będę jajka oraz mąkę. Mąkę przesiałam sobie z proszkiem do pieczenia w osobnej miseczce. Teraz podzielę ją tak na cztery części i naprzemiennie będę dodawała jedną część mąki z jednym jajkiem, ciągle miksując moją masę mikserem. Ciasto co jakiś czas dobrze jest wymieszać też łopatką, upewnić się, że jest dobrze i równo wymieszane. Ok, ciasto jest już świetnie wymieszane. W międzyczasie, kiedy ciasto tutaj miksowało, nagrzałam sobie piekarnik do temperatury sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza. Następnie do wyrobionej masy ciasta dodaję jeszcze ocet i całość delikatnie ze sobą wymieszam.
Ocet w tym przepisie zapewnia nam to, że ciasto będzie wilgotne i dłużej zachowa świeżość. Naprawdę bardzo lubię to ciasto, ponieważ zawsze ono wychodzi. I tak przygotowane ciasto wyłożę teraz do formy. Formę do ciasta wyłożyłam papierem do pieczenia, po to, aby łatwiej się je potem wyjmowało. I na nią przekładam moje przygotowane ciasto. I na tak przygotowane ciasto wyłożę sobie teraz przekrojone na pół i wypestkowane śliwki. Śliwki kłaść będę skórką do dołu, po to, aby nie wypuściły nam one zbyt wiele soku, przez co ciasto mogłoby być zbyt wilgotne i upiec się nam z zakalcem. Tak przygotowane ciasto wstawię teraz do rozgrzanego piekarnika. Tak jak wspomniałam, rozgrzałam go do temperatury sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza. Ciasto pieczemy do około godziny. Jak zwykle pamiętajmy, że każdy piekarnik piecze inaczej, a więc sprawdzać musimy w trakcie pieczenia patyczkiem, czy ciasto w środku jest suche. Ciasto oczywiście musi nam ładnie wyrosnąć i być lekko przyrumienione. Ok, ciasto jest gotowe, wyjmuję je z piekarnika. W moim piekarniku piekło się ono czterdzieści pięć minut. Pięknie wyrosło i jest bardzo ładnie zarumienione. Wystudzę je teraz w formie na kratce. Ok, moje ciasto ostygło na tyle, że mogę je zacząć już kroić. Ale zanim to zrobię, posypię je najpierw cukrem pudrem. I tak oto moje pyszne ciasto z sezonowymi owocami jest gotowe. Możecie je upiec o każdej porze roku, wykorzystując dostępne owoce. Bardzo Wam je polecam. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, polubienia i miłe komentarze. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!